DIF Broker Anna Dąbrowska, witam serdecznie, 4 marca, zapraszam. Prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji, każde inwestowanie związane jest z ryzykiem inwestycyjnym. Uwagę inwestorów przykuwa aktualnie oprocentowanie dziesięcioletnich obligacji, także zapraszam do codziennego spoglądania właśnie na ten wykres, dziesięcioletnie obligacje, oprocentowanie. Tutaj mam wykres ostatnich 40 lat. Od ostatnich 40 lat mamy okres spadających stóp procentowych, czyli tani kredyt, tani pieniądz i to napędza wzrost zarówno cen obligacji, jak i cen akcji, czyli taki trend mamy już bardzo długo i on istnieje. I co teraz, jak to wygląda aktualnie? Aktualnie na skutek pandemii dodruk przekroczył już wszelkie granice, czyli cały czas są drukowane waluty, w tym także dolar. I wydaje się, iż pojawia się inflacja i ta inflacja wymusza rosnące stopy procentowe, czyli to jest tematem aktualnym. Przejdźmy do wykresu troszkę szybszego, czyli w ostatnim tygodniu stopy procentowe wzrosły powyżej 1,5 i to już było zagrożeniem dla giełdy. Giełda to źle odebrała i mieliśmy spadki, sytuacja została gdzieś tam opanowana. I teraz właśnie jest kwestia taka, jak została opanowana, kto ją opanował, tak? Czy Fed rozpoczął już kontrolę krzywej dochodowości, bo oficjalnie nie ma jeszcze takiego potwierdzenia, tak? Wczoraj był taki skok oprocentowania, to nawet na wykresie, na świeczkach widać tutaj po prostu lukę. Taki skok spowodował wczoraj spadki na giełdzie momentalne, natomiast sytuacja też została opanowana, także wydaje się, że tutaj ktoś panuje nad tą sytuacją i być może Fed eksperymentuje, na jakim poziomie zamrozić tą rentowność i tym samym będzie to aplikacja właśnie kontrola krzywej dochodowości, yield curve control, bardzo ostatnio modny termin. A tak naprawdę to oznacza, to jest po prostu dalszy program jeszcze większego skupu aktywów bez limitów, po prostu żeby cel był osiągnięty, tak? Także zobaczymy, jak to będzie rozegrane, czy będzie. Dzisiaj przemówienie Fedu, także być może dzisiaj coś się dowiemy. O godzinie 6:05 czasu polskiego Fed będzie miał, prezydent Fedu będzie miał przemówienie, także warto wtedy obserwować, słuchać i zobaczymy, co nowego zostanie ogłoszone. Także aktualnie sytuacja jest dość ciekawa. Także to, jak to się rozstrzygnie, pokaże drogowskaz, w którą stronę może iść giełda, bo jeśli inwestorzy usłyszą, że nie mają się o co martwić, że Fed będzie kontrolował krzywą dochodowości, no to może się to okazać bardzo pozytywnym sygnałem dla giełdy i wtedy to, co w długim terminie pokazywałam, już teraz nie chcę do tego wracać, jak Nasdaq przełamał swój kanał wzrostowy w 2000 i później bardzo szybko były wzrosty. W tym momencie ten kanał też został przełamany, tych wzrostów nie ma, natomiast setup jakby jest i zobaczymy, czy historia się powtórzy. Jeśli giełda by usłyszała tak pozytywne informacje, to byłby to właśnie taka przesłanka. Natomiast zobaczymy. Z shortowaniem giełdy też bardzo ostrożnie, tylko dla zwolenników sportów ekstremalnych. To naprawdę nie są żarty, bo nie jest łatwo shortować rynek. Także na przykład zobaczmy tutaj Nasdaq, wykres dzienny, czyli poziom tutaj zwiększonych obrotów, poziom wsparcia został przełamany. To, o czym mówiłam ostatnio, dołki zostały przełamane, tu mieliśmy świeczkę spadkową. Czyli patrząc na czysty wykres, czysty price action, to można zacząć by sobie myśleć o zajęciu jakiejś pozycji z niższych interwałów, oczywiście ze stop lossem i być może będzie jakaś korekta. Przynajmniej tak na razie się to plasuje. Zobaczymy właśnie, jak te rzeczy tutaj makroekonomiczne będą rozgrywane, natomiast z punktu widzenia czysto technicznego wygląda, że tak. Wtedy wsparcie jest dolne ograniczenie tego kanału tutaj, to jest jeśli chodzi o Nasdaq. QQQ, ETF naśladujący Nasdaq, widzimy tutaj spadki. Także można by poczekać na jakąś korektę, dla odważnych shortowanie, natomiast dla bardziej osób preferujących bezpieczniejsze inwestycje to można by poczekać na korektę. Wraz z korektą na giełdzie amerykańskiej będzie korekta także na innych aktywach, jak na przykład na giełdzie chińskiej, która nie jest aż tak wykupiona i można by pomyśleć o okazjach właśnie na innych rynkach, które nie są tak wykupione. Natomiast jako że rynek amerykański w czasie korekty pociąga ze sobą mnóstwo innych aktywów i przez to mogą się pojawić okazje.
Oprocentowanie dziesięcioletnich obligacji jest ściśle powiązane z ceną aktualnych wyemitowanych obligacji, czyli jeśli rentowność rośnie, to już wyemitowane obligacje spadają, tak? I cena ich spada. Czyli tu już mówiłam, że Fed ma przemówienie. Mówiłam też, że inflacja powoduje no jakby tutaj właśnie presję na rynku długu i kłopoty i być może potrzeba sztucznego podtrzymywania tego całego schematu, żeby mógł dalej być kontynuowany, bo przecież giełda, wzrosty oparte są właśnie na długu, na tanim pieniądzu, na bardzo niskich stopach procentowych i żeby one muszą być utrzymane, żeby cała gra była kontynuowana. Okay? Natomiast patrząc na obligacje, no znajdują się one w takim trendzie spadkowym. Tutaj nawet narysowałam dzisiaj, narzuciłam średnie, czyli mamy dead cross na wykresie dziennym. Taka jest sytuacja. Szczyt dla obligacji to było oprocentowanie 0,3, bardzo niskie, czyli jak daleko mogą dojść ceny tych obligacji? To jest to samo pytanie, jak daleko może zostać obniżone oprocentowanie. To już było 0. Czyli jeśli oprocentowanie będzie z powrotem obniżane, no to ceny będą rosnąć. Natomiast gdzie jest tutaj szczyt, tak? Czy pytanie, czy 0 to jest szczyt, czy pójdziemy niżej, obligacje, stopy mogą być ujemne, bo tylko wtedy, gdy będą ujemne, to ceny mogłyby iść w górę. Także bardzo, bardzo dużo kwestii. Dziś może czegoś się dowiemy na tej sytuacji, czyli wykres oprocentowania dziesięcioletnich obligacji może być otwarty cały dzień, żeby sobie to obserwować, jak to jest rozgrywane. I dolar. Dolar też jest bardzo ważny w tej układance. Rosnący kurs dolara stanowi zagrożenie dla amerykańskiego rynku akcji i odwrotnie, gdy jest utrzymywany lub spada, to jest to dobry sygnał dla giełdy. Tutaj informacja, przez jakiś bardzo długi czas nie można u nas było kupić z jakichś względów organizacyjnych funduszu na Bitcoin. Potwierdziłam wczoraj, jest to już możliwe, także mamy taki fundusz Bitcoin, jaki tutaj pokazuję, ale nie tylko. Mamy też inne instrumenty. Wystarczy po angielsku wpisać nazwę I pojawiają się odpowiednie instrumenty, ETF-y, fundusze i inne instrumenty. Także jest możliwość inwestowania także w Bitcoin właśnie za pośrednictwem funduszy. Tutaj już pokazywałam to, S&P 500 bardzo podobnie jak Nasdaq, spadki, zobaczymy, jak będzie dalej. DAX, wykres dzienny. Ta linia trendu wzrostowego na wykresie dziennym jest tutaj już bardzo męczona. Czyli mieliśmy tutaj spadek, jednakże powrót. W tym momencie mamy od wczoraj cofnięcie od tutaj szczytu. No i ostrożnie z shortami. Jakby tutaj maluje się taka sytuacja, że być może pierwsze takie jakieś jaskółki, natomiast musimy mieć potwierdzenie, żeby tak. Wczoraj świeczka taka, wisielec taki, prospadkowa, ale musimy mieć tutaj naprawdę większe potwierdzenia, żeby można coś było więcej powiedzieć, no ale sytuacja jest tutaj całkiem, całkiem napięta. I metale szlachetne. Co na tych metalach szlachetnych? Tutaj srebro, wykres dzienny, taka sytuacja naprawdę aj. Było przedwczoraj odbicie, zielona świeczka, no to tak klasyczny sygnał, odbicie z linii trendu, fajnie. Natomiast wczoraj na skutek właśnie tej akcji z wzrostem nagłym tych stóp procentowych dziesięcioletnich obligacji, no to spadła i giełda, i metale, i wszystko, nie? Także taka sytuacja tutaj. I natomiast metale szlachetne z punktu widzenia, bo tak, nie jesteśmy w stanie przewidzieć, szczególnie dla złota, gdzie jest tutaj dno. Notowania utrzymują swoją tendencję spadkową. Czysto z technicznego punktu widzenia widzimy wsparcie na dolnym ograniczeniu kanału. Natomiast patrząc z punktu widzenia bardziej makroekonomicznego, tego, co się dzieje na rynku, że jak bardzo jest on sterowany, tak? Jest ciągły dodruk, stymulacje, takie wszystko na podtrzymywanie sztuczne życia. Metale szlachetne wydają się dobrym jakby takim zabezpieczeniem, tak? Także powinny stanowić taką część portfela, które stanowi ubezpieczenie, tak? Ubezpieczenie naszych oszczędności i to, że tak naprawdę metale szlachetne są ich ceny sztucznie zaniżane właśnie przez banki centralne i organizacje tego typu, czyli olbrzymie banki, to stanowi to tak naprawdę okazję dla inwestorów. Okazję, którzy się gdzieś tam spóźnili i nie kupili jeszcze metali szlachetnych, którzy gdzieś tam się ociągali. Także w dalszym ciągu te metale szlachetne Stosunkowo są tanie w porównaniu do tego, co się dzieje na giełdzie, w porównaniu tego, ile pieniędzy zostało wydrukowane, do tego, jak inne aktywa wzrosły, to cały czas sztuczne obniżanie cen metali szlachetnych powoduje okazję, która może zaprocentować gdzieś w dalekiej być może przyszłości, kiedy już ktoś powie sprawdzam, tak? Także taka jest idea, czyli z punktu widzenia analizy technicznej nie ma teraz sygnałów, o tak kupuj, bo będzie rosło, bo takiej sytuacji nie ma, notowania notują spadki. Natomiast patrząc z punktu widzenia czysto długoterminowego i bardziej analizy fundamentalnej, to znajdują się na ciekawych poziomach cenowych, tak, po prostu. Tylko że inwestorzy inwestujący w ten sposób, właśnie z takim rozumowaniem, powinni podejmować ryzyko z pełną świadomością, że jeśli ceny spadną, to fajnie, to się dokupi i po prostu traktowanie takiej inwestycji jako, tak jak mówię, insurance, mi przychodzą do głowy słowa angielskie, ubezpieczenie, tak? Także takiej część portfolia, która powinna być gdzieś tam zabezpieczeniem na te szalone czasy szalonych dodruków. Tutaj wykres złota dzienny, gdzie widzimy ostatnią dekadę i złoto notowało wzrosty, pokonało szczyt wszechczasów. To wszystko teraz to jest korekta, tak? I nie jesteśmy w stanie określić, kiedy ta korekta będzie się zakończy. Natomiast widzimy, że tak naprawdę patrząc z dłuższego obrazu, to nie ma powodów do paniki, tak? Tutaj ostatni trend jest wzrostowy, pokonany szczyt wszechczasów, ok, korekta, tak? I to jest złoto. Proszę zauważyć, złoto notuje silniejsze spadki ostatnio, bardziej to czujemy. Natomiast złoto, patrząc na długi obraz, tak naprawdę ma się dużo lepiej. Te wyceny ma dużo wyższe, więc jakby teraz korekta może być także głębsza, także tak można na to spojrzeć. Jeśli spojrzymy w tym ujęciu na srebro, to srebro lepiej się zachowuje teraz, jest milsze do inwestowania, natomiast proszę zauważyć, ono jest bardziej niedocenione, czyli ma jeszcze większą drogę przed sobą. Także to jest sam raz naturalne, że srebro lepiej się teraz zachowuje niż złoto. Patrząc na historię wstecz, widzimy tutaj, że ma to swoje absolutnie logiczne uzasadnienia, tak? I kolejne metale szlachetne to platyna, Physical gold, to nie platyna. Pa, pa, pa.
Platyna. Platyna tutaj z narzuconą dla odmiany tylko średnimi 50 i 200 na wykresie dziennym. Taka kombinacja daje nam właśnie informację, czy to jest golden cross, czy dead cross. Tutaj mamy golden cross, czyli szybsza przecina wolniejszą, czyli popyt rośnie. Mamy tutaj sytuację, iż no, przewyższa popyt, po prostu, tak mówiąc w skrócie, dla platyny. Platyna jest najbardziej niedoszacowanym z metali szlachetnych, nawet bardziej niż srebro, także tak wygląda obraz w długim terminie. Fakt, korekta, tak jak na wszystkich metalach szlachetnych. Pallad. Pallad notował olbrzymie wzrosty przez ostatnie lata i też dlatego teraz notuje bardzo wąski zakres cenowy, konsolidacja. Natomiast w teście Gold Cross wypada, już jest właśnie tutaj powyżej. Mamy to przecięcie średnich pozytywne i ostatnim z metali miedź. Miedź także ma Golden Cross na wykresie dziennym i jeśli sobie zawężymy dla zobaczenia perspektywy, to widać, iż no także gdzieś tam te ceny były wyższe przez ostatnie lata, były gdzieś tam dołowane, teraz jest odbicie z podwójnego dna. Także mniej więcej to by było na tyle. Pamiętajmy dzisiaj przemówienie Fedu, może to będzie jakiś drogowskaz na najbliższy czas. I zachęcam do obserwacji tego wykresu, co pokazałam na początku, dziesięcioletniego oprocentowania, jako wtedy wiemy, gdzie, jak tam, co, bo inwestorzy giełdowi właśnie na to patrzą, więc możemy mieć dzięki temu informacje z pierwszej ręki. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę, dziękuję również za dotychczasowe lajki, subskrypcje, komentarze. To wszystko daje mi motywację do budowania tutaj kanału i robienia kolejnych <laughs> wywiadów, materiałów, czy edukacyjnych, czy analiz. Także dziękuję serdecznie. Życzę udanego dnia i udanych inwestycji. Do usłyszenia. Pozdrawiam.